W najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News wita Państwa Waldemar Uberna. Drodzy Państwo, choć kary dla kierowców jadących na tak zwanym podwójnym gazie systematycznie są zaostrzane, to okazuje się jednak, że zmieniony spożyciem alkoholu stan świadomości całkowicie pozbawia amatorów jazdy po pijanemu zdrowego rozsądku. W miniony piątek na ulicach Słubic miało miejsce zdarzenie drogowe z udziałem nietrzeźwego kierowcy. O szczegółach mówi rzecznik słubickiej policji.
W piątek dwudziestego stycznia około godziny piętnastej dyżurny Słubickiej Komendy otrzymał zgłoszenie o nieczeźwym mężczyźnie, który doprowadził do zdarzenia drogowego i zatrzymał się na barierkach przy ulicy Wojska Polskiego w Słubicach. Na miejsce przybyły patrol policji ujawnił mężczyznę, który siedział za kierownicą pojazdu Mazda. Znajdował się w stanie nieczeźwości. Po przebadaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu okazało się, że mężczyzna kierował z niespełna trzy i pół promilami w, w organizmie. To nie koniec. Po drodze ten kierowca spowodował również trzy inne zdarzenia drogowe z udziałem innych pojazdów osobowych. Prokuratura rejonowa w Słubicach w stosunku do mężczyzny zastosowała środek tymczasowy w postaci dozoru policyjnego. Mimo wieloletnich apeli policjanci nadal są wzywani do zdarzeń, gdzie za kierownicę wsiada nieczeźwy kierujący. Niejednokrotnie są sprawcami kolizji czy wypadków ze skutkiem śmiertelnym.
W Galerii Okno Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbyła się uroczystość podziękowania wolontariuszom za ich pomoc podczas ubiegłorocznej edycji Festiwalu Nowej Sztuki Labirynt.
Dziś jest taki dzień, gdzie podsumowujemy Festiwal Labirynt wspólnie z wolontariuszami, którzy już na finiszu pomagają nam przy festiwalu, wprowadzają artystów, pomagają przy montażu, też dzielą się uśmiechem i taką życzliwością. I ci wolontariusze, współpracujemy z, z liceum imienia Zbigniewa Herberta w Słubicach właściwie od początku festiwalu tutaj w Słubicach, czyli już trzynaście lat. Młodzież zgłasza się, oczywiście najpierw robimy takie ogłoszenie, kto chce, nic nie jest przymusu, tak naprawdę kto się zgłosi, może uczestniczyć w tej przygodzie. I to już tak od trzynastu lat i dzisiaj mamy podsumowanie Ostatniej edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, aby też podziękować, podsumować ich pracę i to, że ten ich gest pomocy jest bardzo cenny dla nas. Jest to też również takie przedłużenie kontaktu, tego, tej przygody ze sztuką, którą rozpoczęli na festiwalu. Wspaniałe jest to, że oni oprócz tego, że montują wystawy yy, i pomagają nam przy roznoszeniu ulotek, plakatów, rozwieszaniu, zadbaniu tutaj o te przestrzenie, również yy, pojawiają się na samym festiwalu i tu też na prezentacji, którą mamy przygotowaną, to widać, że nasi fotoreporterzy też ich wyłapali i to jest też bezcenne. I dzisiaj jest właśnie taki dzień, gdzie im dziękujemy, gdzie dziękujemy również dyrekcji i pani Dorocie Rudce, która jako nauczyciel ze szkoły koordynuje tą akcję. I cieszę się, że jesteście z nami jako telewizja, bo dziś pomyślałam sobie, że zabraknie rodziców. Że zabraknie rodziców, którzy powinni być bardzo dumni ze swoich pociech <laughs> nastolatków, którzy pewnie trochę im też przysparzają różnych problemów. A to jest ten moment, kiedy my możemy naprawdę tu powiedzieć, że to są wspaniali młodzi ludzie, którzy poświęcili swój czas i pomagają, udzielają się, nabierają też pewnych znajomości językowych, kontaktów międzyludzkich. To jest naprawdę bardzo szeroka umiejętność, którą mam nadzieję, że tutaj z nami również nabywają.
Dyrektor Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury pan Przemysław Kark oraz kurator Galerii Okno pani Anna Panek-Kusz, dziękując wolontariuszom oraz opiekunce grupy pani Dorocie Rudce, wręczyli pamiątkowe dyplomy, kalendarze ścienne z pracami członków grupy fotograficznej Akwa oraz po parze kolorowych skarpetek opatrzonych zdjęciami prac różnych znanych artystów.
I powiem Wam o tym, że byliśmy, to to się działo. To jest to. To przeżyjemy. I powiem Wam, powiem, że który nie będziemy wszystko i na pewno należał yy, do obiegu, do obiegu, forma tak taekwondo, to kolejny rozpoznawalny.
Dodajmy na koniec, że taka wolontariacka aktywność młodych ludzi w czasach, w których tak często interesowność bierze górę, jest godna podziwu. Pasowanie na ucznia symbolicznym dużym ołówkiem bądź kredką jest tradycją szkół podstawowych. Ale w Słubickiej Ogólnokształcącej Muzycznej, tak jak przystało na profil szkoły, pasuje się kamertonem.
Poniedziałek, dwudziestego trzeciego stycznia, to bardzo ważny dzień w życiu społecznej, niepublicznej, ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Słubicach, a już szczególnie ważny dla nowych uczniów. Dziś bowiem odbywa się uroczyste pasowanie na ucznia. Zanim jednak pasowanie, uczniowie podczas części koncertowej pokazali swoje umiejętności gry na instrumentach.
W zeszłym roku wydawało mi się, że, że tych uczniów mamy dużo, ale w tym roku, jak zaczęłam ich liczyć, okazało się, że mamy trzydziestu dziewięciu. Także oczywiście rozrastamy się i, i faktycznie e, no, dużo osób zaczyna nam ufać, chce dać tutaj dzieci, żeby się rozwija-, rozwijały artystycznie. No i też ogólnokształcąco, bo, bo musimy podkreślić, że oprócz tego, że jesteśmy szkołą artystyczną, to też, to też ogólnokształcącą. No i to pokazuje, tak, że mamy tylu uczniów i z roku na rok jest nas coraz więcej, także dzisiaj jestem mega dumna, bo nawet widać po, po zaangażowaniu i rodziców, i dzieci w przygotowaniu tego wszystkiego, że, że im się chce, że, że po prostu są szczęśliwi w tej szkole. Także dla mnie, no tak, dwa i pół roku mojej kadencji pokazuje, że no, idziemy do przodu, rozrastamy się coraz bardziej, także już szkoła zaczyna być mała, także musimy się rozbudowywać. Ale myślę, że fajnie, że, że dajemy radę, także tworzymy fajną taką społeczność.
W części koncertowej uroczystości mogliśmy usłyszeć różne instrumenty. Była harfa mała i duża, fortepian, flet, instrumenty perkusyjne, a także akordeon. I mimo że u niektórych młodziutkich wykonawców pojawiały się czasem elementy tremy, to jednak każdy występ był naprawdę przepiękny.
Kiedy nauczyciel na ciebie krzyczy, wrzuć mu do kawy dwie małe myszy.
Paluszek i główka to szkolna wymówka, zwłaszcza kiedy główce zagraża klasówka.
Wszystkie lekcje są za długie, a za krótkie wszystkie przerwy.
Gdzie była sporo, nasza pani jest podporą.
Przyjmujemy ich w szeregi szkoły artystycznej, także pierwszaków pasujemy kredką i kamertonem, a pozostałych kamertonem, także dla nich to jest też takie, takie doniosłe, bo każdy mówi, no ale jak? Mówi, przecież ja już byłem pasowany. Ja mówię, no tak, ale, ale u nas jak przychodzisz do, do szkoły artystycznej, to jeszcze przyjmujesz, yy, pasujemy cię kamertonem, no i też ten kamerton zostaje w twojej dłoni, żebyś wiedział później, jak, jak wydobywać ten, ten dźwięk.
Tyle na dziś ze szkoły muzycznej, do której w tym roku szkolnym wrócimy z pewnością jeszcze wiele razy.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, nowy dzień. A to strach podnieca w ręku, ale ty nie zły, bo to wiesz. Jeśli taki mur nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no do góry, do góry, jeśli ta wiara nie może do góry, jeśli ta wiara może, nie może, punkt wiara, do góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie
Już w najbliższy weekend trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku zbieramy na zakup sprzętu dla szpitali, pozwalającego na szybszą diagnostykę sepsy oraz walkę z tą chorobą. W Słubicach już w sobotę od godziny dziesiątej rozpocznie się mecz koszykówki. Potem studio Moc i Harmonia pokaże, jak zadbać o zdrowy kręgosłup. Będzie także Zumba z Sylwią, workshop pracy nad ciałem, Old Boysi Słubice i mecz Polonii.
O tym, co będzie się działo w niedzielę, powie nam dyrektor Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, pan Przemysław Kark.
Tegoroczna edycja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no wyjątkowy czas, zawsze pełen energii i dzisiaj bardzo serdecznie już zapraszamy wszystkich mieszkańców. dwudziestego dziewiątego stycznia, czyli niedziela. Mamy kilka takich atrakcji, bo jesteśmy o godzinie jedenastej i godzinie dwunastej na Sosirze. O jedenastej mamy lodowisko, o dwunastej wybiegamy w miasto i godzina trzynasta, czternasta zaczynamy w Kolegium Polonicum. Tam będą licytacje, tam będzie bardzo dużo wydarzeń artystycznych. Wszyscy Państwo znają e, Smok dla WOŚP, więc no cóż, cieszymy się, bo to trzydziesty pierwszy finał, czyli trzydzieści jeden lat już Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra. Wolontariusze, pełno energii i pozytywni, pozytywne emocje, pozytywni ludzie, więc zapraszamy już teraz.
Nasza telewizja również włącza się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mamy do zlicytowania voucher na trzydziestosekundowy spot reklamowy wraz z emisją w naszej telewizji, a także pokażemy na żywo wszystko to, co będzie się działo w Kolegium Polonicum od godziny czternastej na Facebooku, YouTube oraz naszej telewizji sieci kablowej Vectra, kanał sto czterdzieści.
Pamiętajcie, przytulcie każdego, kto jest wolontariuszem i niech wolontariusz uśmiechnie się do każdego, który będzie wspierał waszą piękną, kolorową puszkę. To mówiłem ja, Jurek Owsiak, prezes Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Obrazy malowane ręką artysty zza Odry, przedstawiające wizerunek Czesława Niemena i Maryli Rodowicz, do tego z ich oryginalnymi autografami, to tylko część bardzo ciekawej wystawy. Oto materiał filmowy. W Galerii Małej Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż wystawy malarstwa frankfurckiego artysty Wolframa Wernera Kipsza.
Obrazy, które widzimy, powstawały od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Jest to wyraz mm, prac i spotkań również z polską stroną. Pod takim motto Most łączy i łączy Polaków i Niemców. Pracowaliśmy na plenerach, na wyjazdach, które odbywały się polsko-niemieckich, tworzyliśmy w Polsce i trzy lata temu byłem na plenerze w miejscowości Pszczew i tam powstał ten pomysł, żeby pokazać zbiór prac powstających właśnie w trakcie polsko-niemieckiej wymiany, którą przeżyłem od tamtego czasu. Tak jakoś się ułożyło, że technika akwareli stała się dla mnie tą taką najłatwiejszą w użytku. Najszybciej mogły powstawać te prace, najbardziej barwne się one tworzyły. Oczywiście akryle też zdarzały się w moich pracach, ale akwarele były techniką, którą najczęściej stosowałem.
Miałem okazję poznać pana Kipsza w ubiegłym roku już. W tym roku całkiem niedawno widzieliśmy się w dużej galerii podczas wernisażu grupy Akwa, kiedy był prezentowany nowy kalendarz na ten rok połączony ze zbiórką charytatywną dla domowego hospicjum świętego Wincentego a Paulo. I wtedy pan Kipsz już mnie zaprosił na dzisiejszy wernisaż, zdradzając mi taką małą niespodziankę, właściwie zdradzając, może niekoniecznie, bo wiem, że ma jakąś niespodziankę dzisiaj pan Kipsz przygotowaną dla mnie. Nie wiem, co to będzie, dlatego tym bardziej starałem się tutaj być, nie zawieść. I usłyszałem bardzo fajną rzecz wtedy od pana Kipsza, wtedy, kiedy rozmawialiśmy podczas wernisażu grupy Akwa, że bardzo szanuje mnie za to, że wspieram właśnie taką działalność, którą on reprezentuje, a mianowicie malarstwo, wystawy zdjęć i tak dalej. No zawsze to robiłem, zawsze to robiłem, także wspieram naszych artystów i jak się okazuje, również niemieccy artyści są mi za to bardzo wdzięczni, także tym bardziej jestem tu z wielką ciekawością, a to, że ta wystawa odbywa się u nas w naszym Domu Kultury, to tylko świadczy o tym, że jesteśmy prawdziwym dwumiastem, że nie tylko właśnie nasi artyści słubiccy, nasi artyści polscy, ale także artyści z Niemiec, z czego bardzo się cieszę.
Die Zukunft ist, dass ich zu der Überlegung gekommen bin und den Bürgermeister von Słubice kennengelernt habe und war dann so meine Idee, ich werde mal eine Schenkung vorbereiten und hoffe, dass mit den Bildern äh, ja, irgendwas Schönes angerichtet wird oder Wände frei sind, die die Bilder schmücken können.
Po tym, kiedy poznałem burmistrza miasta Słubic, wytworzyło się we mnie takie pragnienie, czy też takie życzenie przekazania prac właśnie z tej wystawy właśnie burmistrzowi, żeby te polsko-niemieckie obrazy mogły ubogacać, urozmaicać ściany również po polskiej stronie.
Wśród prac artysty dwie przedstawiały wielkie polskie gwiazdy muzyki Czesława Niemena i Marylę Rodowicz i opatrzone były ich oryginalnymi autografami.
Wystawa, którą prezentujemy obecnie w Galerii Okna, warta jest również zobaczenia, obejrzenia nie tylko na wernisażu, ale również później, ponieważ artysta zajmuje się różnymi technikami. Możemy zobaczyć malarstwo olejne, akrylowe, akwarele, możemy również zobaczyć pastele czy węgiel. I to bogactwo technik, które wypełnia tutaj małą galerię, pozwala na zweryfikowanie, zobaczenie, czym się różnią i jak oddziaływują dane techniki.
Wystawę w Galerii Małej można oglądać do końca lutego.
Czas karnawału to okres pięknych karnawałowych balów. Zajrzeliśmy do szkoły podstawowej numer trzy w Słubicach, gdzie dzieci klas jeden trzy bawiły się w zabawy moderowane przez animatorów ze starszych klas.
W Trójce dzisiaj mamy bal karnawałowy, świętujemy karnawał. To taki czas, kiedy możemy się teraz wszyscy spotkać, szczególnie tutaj mówię o dzieciach z klasy jeden trzy. Po tym czasie pandemicznym, kiedy każdy musiał w osobnej sali się bawić, dzisiaj wszyscy razem. Wspaniałe humory, dopisuje zabawa piękna, jest D J, który animuje też. Oczywiście uczniowie naszych starszych klas również się włączyli. E, samorząd uczniowski szczególnie są animatorami, prowadzą zabawy, opiekują się dziećmi, także zabawa jest naprawdę wspaniała. Rodzice też bardzo mocno się włączyli w przygotowanie tego wszystkiego, także serdecznie dziękujemy za pomoc i cieszymy się, liczymy na dalszą współpracę też z rodzicami.
Różne zabawy ruchowe, takie, żeby dzieci się trochę, no żeby nie było nudno.
E, Warto też e, w- działać na inteligencję dzieci, żeby zadawać im podchwytliwe zagadki w międzyczasie.
A powiedzcie mi, bo czas płynie szybko. Pamiętacie siebie z takiego czasu? Jak to wyglądało i jak wam organizowali zabawy? Też tak było?
Tak, było bardzo podobnie. Mieliśmy różne duże zabawy.
Tylko nauczyciele organizowali.
Nauczyciele organizowali, nie było animatorów żadnych.
A te wymyślne stroje były jakieś wytyczne, że tak powiem, czy, czy to jest czysta inspiracja rodziców i dzieci?
To jest czysta inspiracja rodziców i dzieci, kreatywność i pomysłowość, nie było nic absolutnie narzucone. Każdy przebierał się za tego, za kogo chciał. Swoją ulubioną postać.
Wartość wspólnej zabawy jest bezcenna. Jeśli tego nie doceniało się wcześniej, to teraz po dwóch covidowych latach ograniczeń widać, jaką mocną energię wyzwala z dzieci zabawa z rówieśnikami. Przedszkolaki z przedszkola samorządowego numer trzy Miś Uszatek w Słubicach, przebrane w najwymyślniejsze stroje, bawiły się podczas balu karnawałowego. A oto co o tym barwnym wydarzeniu powiedziała dyrektor Misia Uszatka.
Dziś bawimy się. Mamy bal przebierańców, jak każdego roku. Cieszymy się, że pandemia nam nie pokrzyżowała planów, że możemy bawić się normalnie, czyli wszystkie grupy razem, bo któregoś roku każda grupa miała osobno swój bal, więc nie było tak przyjemnie. A dziś szaleństwo mocy. Wszystkie grupy razem się bawią. Kogóż tam nie mamy? I zwierzaki, i stróże prawa, i księżniczki. Nawet spotkałam wilka, ale obiecał, że nie zrobi mi krzywdy, także jestem dzisiaj spokojna.
Bawimy się jak każdego roku, mamy animatora zabawy, który umila nam czas. Grupy przygotowały poczęstunki i faktycznie później będą pamiątkowe zdjęcia profesjonalne, dlatego żeby każdy miał pamiątkę z przedszkola, jak bawił się na balu.
Czy przewidujemy wejście misia?
Nie, dziś misia nie będzie. Miś jest na wycieczce.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta. Pięknie! Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Uśmiech i ogromne zaangażowanie dzieci wyzwalały przeróżne zabawy prowadzone przez profesjonalną animatorkę, która doskonale wiedziała, co tak naprawdę sprawia dzieciom prawdziwą, naturalną radość. Brawo! Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na pierwszy odcinek naszego nowego cyklu pod tytułem Horyzont na kulturę. Gościem jest dyrektor Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury. I jeszcze coś. W niedzielę od godziny czternastej transmitujemy na naszym kanale facebookowym, YouTube'owym oraz w naszej telewizji to wszystko, co będzie się działo w Collegium Polonicum podczas trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.